Ocean jest pełen istot walczących o przeżycie. Gdy nadchodzi potężny drapieżnik, słabsze rybki szukają schronienia. Jednak wiele i tak zostanie zjedzonych. Ale gdy mniejsze rybki się jednoczą, mogą zachowywać się jak jedno ciało, w intencji chronienia siebie nawzajem. Tak, bronią się słabsi. Ha! Ja! Spoczynek i odbudowa! Ha! Nasi przodkowie niegdyś walczyli w ciemnych głębinach oceanu. Jak mogli się czuć, gdy po raz pierwszy zobaczyli niebo pełne gwiazd? Myślenie o tej chwili sprawia, że kocham to cudowne światło, które widzę teraz. Falujący przypływ! Tak jak rybki się zbierają, aby pokonać większą siłę, Watatsumi musi się zjednoczyć. A ja muszę ich wprowadzić w nowe, otwarte wody. Takie mam zadanie jako boska kapłanka.